Cześć, jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Nowela Latarnik została zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Sienkiewicz zetknął się z tą historią w 1981 roku w Kalifornii. Była to opowieść o tułaczu Sielawie, który zatrudnił się jako latarnik. Niestety, zaczytawszy się w Murdelionie Kruczkowskiego, nie dopełnił obowiązków i stracił posadę, a następnie popełnił samobójstwo. Nowela Latarnik to opowieść o starym, około 70-letnim Polaku o nazwisku Skawiński, który zatrudnił się na latarni morskiej w miasteczku Aspinwall w Zatoce Moskitów, niedaleko Panamy. Poprzedni latarnik zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach, a konieczność znalezienia nowego spadła na konsula. Spodziewano się trudności w znalezieniu nowego latarnika, bowiem ten zawód wiąże się z samotnością. Ale ku zdumieniu wszystkich do pracy zgłosił się Skawiński. Wprawdzie konsul Mr. Isaac Falconbridge miał wątpliwości, czy nie jest za stary, ale bohater przekonał go, że jest uczciwy i ma jeszcze siły, aby biegać po schodach latarni. Okazało się też, że walczył on w powstaniu listopadowym, wojnie domowej w Hiszpanii, we Francji, węgierskim powstaniu narodowym, a w końcu w Ameryce w wojnie północ-południa. Latarnik swoją służbę rozpoczął z radością, ponieważ dzięki temu odnalazł długo upragniony spokój i stabilizację. Wspominał szereg swoich przygód i bitew, które stoczył. W życiu nie miał szczęścia i nawet jeśli fortuna mu sprzyjała, to wkrótce wszystko się waliło. On jednak nie poddawał się i miał dla innych dobre serce. Praca latarnika odpowiadała mu i choć każdy dzień wyglądał tak samo, starzec znajdował na swojej wysepce prawdziwe szczęście i spokój. Jedynie w niedzielę jeździł na mszę do kościoła, a potem czytywał gazety z nadzieją, że znajdzie tam informacje z Europy. Czasem jednak wizyty na lądzie stawały się coraz rzadsze, a on stał się odludkiem. Pewnego dnia nieoczekiwanie otrzymał paczkę, w której znajdowały się książki polskie, w tym Pan Tadeusz. To Towarzystwo Polskie w Nowym Jorku odwdzięczyło mu się za datek. Wzruszenie Skawińskiego było gigantyczne, a gdy tylko zaczął czytać, popłynęły łzy tęsknoty za ojczyzną i polskością. Będąc w uniesieniu, upadł na ziemię i wrócił pamięcią do rodzinnej wsi i ojczystych miejsc. Uświadomił sobie, że minęło już 40 lat, odkąd tuła się po świecie, daleko od własnego kraju, a wzruszenie przeniosło go myślami do czasów młodości. Nie zdawał sobie sprawy z tego, że nadszedł wieczór. Zasypiając, zapomniał rozpalić latarni. Następnego dnia przybył do niego strażnik portowy, Jones, sprawdzić, czy nic mu się nie stało, a jednocześnie poinformował go, że konsekwencją niezapalenia latarni był wypadek jednego ze statków. Całe szczęście, że nikt nie utonął. Skawiński stracił posadę i już parę dni później znajdował się na statku do Nowego Jorku, rozpoczynając kolejną tułaczkę. Tym razem jednak przyciskał do serca polską książkę, pilnując, aby jej nie zgubić.
Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!